Kasia Skrzypiec, słuchacie Short on Cue. A podcast poprowadzi ze mną Kacper Konkel, mistrz Polski amatorów, a także trener i właściciel klubu bilardowego w Redzie.
Hej, witam Was bardzo serdecznie.
Jak zacząć grać, jak układać sobie treningi na poziomie podstawowym i zadbać o swój rozwój? O tym będzie ten odcinek. Kacprze, ustalmy najpierw wyłącznie na potrzeby tej rozmowy, kogo definiujemy jako zawodnika grającego na poziomie podstawowym. Skupmy się zarówno na warunkach treningowych, jak i meczowych.
Osoba grająca na poziomie podstawowym to osoba, która być może zrobiła już w życiu partię z kija, ale na co dzień i raczej w meczach czy w partiach popełnia błędy, nie jest powtarzalna na wyjściach z odstawnych, nie stawia tych odstawnych raczej dokładnie, daje dużo szans przeciwnikowi w meczu.
Czy ty masz w gronie swoich uczniów dużo osób trenujących właśnie na poziomie podstawowym?
Tak, myślę, że to jest zdecydowana większość osób, która do mnie przychodzi.
Z jaką częstotliwością takie osoby korzystają z treningu indywidualnego?
Jest to zazwyczaj raz w tygodniu, na 2 godziny lub godzinę.
To zastanówmy się, jak w takim razie wykorzystać ten czas, który mamy między treningami i co taka osoba grająca na poziomie podstawowym może robić i jak często będąc w klubie.
Wydaje mi się, że na początku, właśnie na tym poziomie podstawowym, najlepiej jest po prostu jak najwięcej grać i cieszyć się grą, a jeżeli mamy właśnie tą okazję trenować z trenerem, po prostu zwracać uwagę na to, co wypracowaliście z trenerem w tym czasie i włączyć to do swojej gry.
Z czym najczęściej mamy problemy na początku technicznie, jeśli chodzi o grę?
Z ustawieniem ręki to jest chyba największy problem i często najtrudniejszy do wyeliminowania, bo on zawsze wraca, mimo tego, że to poprawimy, to na drugi dzień wracamy i jest to samo i jest to bardzo żmudne. To jest jedna rzecz. Jakieś dodatkowe ruchy kijem, podnoszenie się w trakcie strzałów, co się pojawia często pod presją. Często jest tak, że na treningu ktoś się w ogóle nie podnosi, pięknie zostaje na stole, a potem przychodzi mecz, presja i wstaje od razu w trakcie wprowadzenia uderzenia. Da się to poprawić, jeżeli będziemy zwracali na to uwagę, bo to jest też kwestia koncentracji, kwestia tego, na czym skupiamy naszą uwagę. Czyli jeżeli będziemy grali uważnie i myśleli o tym, no to w pewnym momencie wejdzie nam to w krew i już nie będziemy musieli o tym myśleć. Ale no jest to ciężka praca z koncentracją po prostu.
Co sugerujesz takiemu młodemu stażem, powiedziałabym, zawodnikowi, który ma problem z ustawieniem się do wbicia.
To jest coś, co przyszło mi do głowy teraz na przykład. Myślę, że jeżeli gra sparring, powiedzmy, że gra z kimś sparring, to warto jest poprosić osobę, z którą gramy, żeby zauważał, jeżeli robimy jakieś błędy, jeżeli je robimy, to jakie i wtedy po prostu je kontrolować, bo jeżeli trenujemy z trenerem i on nam wszystko ładnie dobrze wytłumaczył, to wiemy wtedy, co zrobić, żeby było dobrze, tylko po prostu czasami tego nie widzimy, jak jesteśmy na stole, więc może taka osoba, powiedzmy taka superwizja ze strony naszego sparring partnera też będzie dobra i fajna.
Tak, takie rady od osób, które być może grają dłużej, odrobinę lepiej, albo nawet chyba są na naszym poziomie, to jest zawsze coś, jeżeli też trenują.
Tak, pewnie, bo też często jest tak, że mimo tego, że powiedzmy nasz poziom nie jest wysoki, w bilardzie poziom to jest głównie powtarzalność. Jeżeli jesteśmy bardzo powtarzalni i robimy te wszystkie rzeczy dobrze, regularnie, no to jesteśmy dobrzy, bo zgrywamy układy. Ale bardzo dużo osób na tym poziomie podstawowym dokładnie wie, co ma robić, tylko po prostu ich jakby ciała jeszcze nie są na tyle wytrenowane, żeby to powtarzać, więc jeżeli gramy nawet z osobą na podobnym poziomie, to ona wie, co my będziemy robili źle i tak samo my będziemy widzieli to, co ona robi źle. Dlatego warto jest sobie, może nie wytykać te błędy, tylko uświadamiać je sobie, bo wtedy będziemy się rozwijać.
Nagrywanie się ma sens, bo to są takie sugestie, które się pojawiają gdzieś tam, kiedy trenujemy, żeby się nagrywać. Ja robiłam to bardzo rzadko, bo nie do końca miałam pomysł, co z takiego nagrania mogę wyciągnąć, jak sama je przeanalizuję i co mogę poprawić.
Nagrywanie się na pewno ma sens, ale jest trudne, bo oglądając siebie, nie oglądamy tego z celem popatrzenia na to, jak fajnie gramy, jak ładnie wbijamy, tylko szukamy u siebie błędów i mamy dla siebie być krytyczni, co raz, że nie jest przyjemne, a dwa jest trudne. Trudno jest zauważyć u siebie takie błędy rzeczywiście, które się powtarzają. No i jest to też nudne. Przynajmniej dla mnie było zawsze. Ja tego nigdy nie robiłem. Wiem, że jest to dobre. Mam tą świadomość, że jest to dobre, ale przez to, jak jest to nudne i trudne, <laughs> to nigdy się za to nie zabrałem.
Chyba rozmawiamy trochę o takim poziomie gry, kiedy dość często pojawiają się u nas też problemy mentalne, bardzo szeroko to ujmując, ale rozmawiając z różnymi osobami, a pewnie też trochę patrząc na to, jak ja gram, często spotykam się z taką opinią: trenuję już tyle, nie wygrywam, jak sobie z tym poradzić? Chodzić na turnieje, czy nie chodzić na turnieje, czy skupić się mocno na trenowaniu i nagle wskoczyć po prostu na listę zawodników gdzieś na jakichś rozgrywkach.
Myślę, że to jest też chyba taki moment, kiedy wiele osób może chcieć zrezygnować z grania, bo nie czuje, nie widzi też żadnych sukcesów. Co zrobić? Jak sobie z tym poradzić indywidualnie, ale też w sumie trenersko, bo to chyba też jest spore wyzwanie.
Jest to bardzo szeroki i trudny temat i bardzo indywidualny, bo niektórzy przychodzą na turnieje i dla nich jest czystą przyjemnością po prostu uczestnictwo w turniejach. Wiadomo, frustrują się, jak gdzieś przegrają jakiś mecz, ale nie wyprowadza ich to na tyle z równowagi, że się tym tak nie przejmują i po prostu przychodzą na kolejny, kolejny, kolejny turniej. No i myślę, że kluczem jest nauczyć się myśleć tak, żeby być dla siebie przyjacielem, a nie wytykać sobie błędy i coś, co nam się nie udało, tylko bardziej klepać się po plecach i mówić sobie, dobra, następnym razem dam radę, ale wiadomo, łatwo się mówi, gorzej zrobić.
A jak klepać po plecach takich młodych zawodników? Doradzać, wytykać błędy. Wiem, że to jest też indywidualne, ale wydaje mi się, że momentami może ta druga osoba trochę pomóc.
Tak, na pewno. I to są różne rzeczy. No, ja mam w swojej historii trenera jeden taki fajny moment. No nie, najlepszy moment trenerski, jaki przychodzi mi do głowy, jaki miałem. To moment, w którym mój podopieczny, też mój siostrzeniec na Mistrzostwach Polski przegrywał już mecz 0-3 chyba do 4 i podszedłem do niego i mu tylko powiedziałem, że słuchaj, już nie masz już nic do stracenia, pograj sobie tak, jak lubisz grać, ciesz się tą grą. I wygrał ten mecz, wygrał kolejny, wygrał kolejny i zdobył wicemistrzostwo Polski w swoim pierwszym roku gry. No i to był, aż mi ciarki przechodzą teraz, jak o tym mówię, także jedno słowo od kogoś z zewnątrz może cię uratować, no. Albo pomóc i będziesz to pamiętał przez lata potem.
Tak, i pewnie z drugiej strony jedno słowo krytyki w niewłaściwym momencie może totalnie ciebie zbić i po prostu przegrasz.
Dokładnie. Zwłaszcza od osoby ważnej dla ciebie, nie? Bo czasami to też jest ważne, jeżeli powie ci to ktoś, kto jest dla ciebie nieistotną osobą w życiu, no to raczej cię aż tak to nie zaboli, się tym tak nie przejmiesz, ale jeżeli powie ci ktoś za dużo jedno słowo, kto jest dla ciebie ważny i kogo opinia jest dla ciebie ważna, to może ci to mocno podkopać.
Jak powinniśmy dobierać turnieje do swojego poziomu? Jest spory wybór. Mamy opcję jeżdżenia na przykład do innych miast na turnieje klubowe. Są też turnieje amatorskie, no i już te wyższej rangi. Jak nie przepalić się, decydując się na turniej jakiejś wyższej rangi, czy wybierać po prostu tego rodzaju turnieje, żeby się sprawdzić?
Radziłbyś jeździć na wszystko, czy jednak dostosowywać do swojego poziomu?
Ja raczej jestem zwolennikiem jeżdżenia jak najwięcej na turnieje z własnego doświadczenia. I tata mnie zabierał przez całe życie na wszystko, co było możliwe, jeżeli <laughs> chodzi o turnieje, jak mieliśmy taki okres. I w tamtym okresie zrobiłem największy progres. Tylko trzeba jeździć z taką świadomością, na jaki turniej jedziemy. Jeżeli gramy rok i jedziemy na Puchar Polski, no to pojechać tam ze świadomością, że jedziemy pograć z dużo lepszymi zawodnikami, że prawdopodobnie wygramy jedną albo dwie partie, ale to tyle. No a jak jedziemy na amatorski Puchar Gdańska, no to, że tam jedziemy porywalizować i zagrać na tyle, na ile możemy dobrze, nie? I powygrywać tyle meczy, ile dany dzień nam pozwoli wygrać.
Ty swoich zawodników szybko wysyłasz na turnieje?
Starszych amatorów szybko wysyłam na turnieje, juniorów raczej na początku wysyłam tylko na takie juniorskie turnieje. U nas w okolicy jest Pomorska Młodzieżowa Liga Bilardowa i to jest świetne środowisko do rozwoju młodych bilardzistów. I tutaj szacuneczek dla Lisewa Malborskiego i Łukasza Rygielskiego za to, co robią. Potem jak troszeczkę pograją i już mają trochę więcej pewności siebie przy stole, to wysyłam ich właśnie na takie amatorskie turnieje, jak amatorski Puchar Gdańska, czy może turnieje u mnie w klubie też daję im pograć.
Trening a sytuacja meczowa. Na treningu najczęściej dużo rzeczy nam wychodzi. Być może nie od początku, ale przetrenujemy, powbijamy i wyjdzie. Później mamy podobną sytuację na meczu i tu chyba jednak jako zawodnicy z tymi podstawowymi umiejętnościami przegrywamy, bo gdzieś tam chyba łapie nas stres po prostu. Co zrobić, żeby móc to zmienić? Oczywiście wiem, że można być pewnym siebie, ale na przykład ja zastanawiam się, czy w tej sytuacji jeszcze więcej trenować dane umiejętności na samodzielnym treningu, czy też może na przykład grać więcej, nazwijmy to, sparingów, czy też po prostu grać gdzieś tam z ludźmi, żeby próbować wdrożyć te umiejętności w sytuacjach meczowych.
Myślę, że bardziej efektywne byłoby tutaj częściej wystawianie się na te zagrania pod presją, czyli raczej więcej turniejów, raczej więcej sparingów, w których czujemy presję. I tutaj chyba Mateusz Śniegocki kiedyś w podcaście zasugerował <laughs> granie na pieniądze. Także niekoniecznie musi być to granie na pieniądze, ale wymyślić jakąś formę wyzwań, czegokolwiek, jeżeli chodzi o dzieci. I im więcej gramy pod presją, tym będziemy skuteczniejsi pod presją.
Co zrobić, jeżeli gram na przykład rok, załóżmy na tych umiejętnościach, które określiliśmy jako podstawowe i czuję, że koniec. Chcę grać w ten bilard, ale czuję, że mi nie idzie. Pojechałem na ileś tam turniejów, wszędzie przegrałem, bo to były turnieje typu Poltour, czyli takie, w których raczej mam małe w ogóle możliwości, żeby coś osiągnąć. Co zrobić, żeby się trochę odbudować bilardowo?
Być może zrobić sobie krótką przerwę od grania. Zależy, jeżeli przez ten rok graliśmy i powiedzmy graliśmy regularnie, parę razy w tygodniu, tyle na ile nam czas pozwalał, ale nie czujemy w tym momencie postępów, to dobrym pomysłem mogłaby być przerwa, powiedzmy tygodniowa, nie za długa. Miesiąc powiedzmy to by było już zdecydowanie za długo. Taki tydzień, dwa sobie zrobić przerwę od bilarda i wrócić do tego bilarda, ale nie wrócić od razu na turniej, nie wrócić od razu do rywalizacji, tylko trochę się tą grą zacząć z powrotem bawić, bo po przerwie ta satysfakcja z gry wraca. Ale jeżeli pojedziemy na turniej i nam nie pójdzie, to możemy szybko ten efekt zbić. Więc można zrobić sobie krótką przerwę, potem wrócić do grania, no i na koniec wrócić do grania w turniejach. To jest jeden sposób. A drugim pomysłem, który przychodzi mi do głowy, to po prostu mieć twardy tyłek i zacisnąć zęby, grać dalej i na pewno się przebijemy przez ten moment, tylko będzie to trudne emocjonalnie.
To jest chyba taka rada nie tylko dla graczy na poziomie podstawowym, chyba na każdy kryzys.
Oj tak, a im wyższy poziom, tym o ten moment, gdzie nie robimy postępów, jest chyba łatwiej, bo potem na tym wyższym poziomie tam już takie detale robią różnicę, że tego postępu można nie widzieć, wręcz częściej widzisz to, jak grasz gorzej i te momenty, kiedy nie grasz dobrze, zauważasz, a te momenty, kiedy grasz swój bilard, to jest o, dobra, okej, gram swój bilard, ale nie widzisz takiego przeskoku. Nie ma tego, no bo już nie możesz, nie masz tyle miejsca, żeby przeskoczyć. A na początku, jak gramy, mamy te pierwsze, powiedzmy, parę miesięcy naszej gry, no to te przeskoki są jednak zauważalne. No, najpierw nie robimy cofki, a nagle ona nam wychodzi, nie? No to to widzisz, to jest namacalne. A potem grasz, powiedzmy, na jakimś tam wyższym poziomie, grasz już 10-20 lat, nie wiem, zgrasz 100 bil bez błędu, ale nie wiem, tydzień później zagrasz 101, ale tego już nie widzisz, no. I to są tego typu progresy, no. Także tak, im wyżej, tym trudniej jest zauważać ten progres i tym trudniej jest wytrzymać chyba w tej grze.
Zastanawiam się jeszcze nad tematem sprzętu. Ja, jak zaczynałam się uczyć, grałam oczywiście takimi klubowymi kijami. Michał mi powiedział po paru miesiącach, kiedy już tak stwierdziłam, że okej, będę w ten bilard iść, zasugerował, żeby kupić kij. On oczywiście mi go wybrał. Jaki jest moment dobry na w ogóle zaopatrzenie się w sprzęt, bo wiadomo, że to nie jest tylko kij. Myślę też trochę o tym, żeby nie przesadzić. Czy on w ogóle ma na tym poziomie aż tak duże znaczenie?
Warto kupić sprzęt w momencie, kiedy czujemy albo wiemy, że bilard to jest to i że będziemy grali w to jeszcze przez, no nie wiem, wiele lat powiedzmy, że no, to chyba się czuje w środku, że jakaś zajawka złapała i że wiesz, że będziesz to robił długo. To myślę, że to jest dobry moment, bo jeżeli mamy zamiar grać długo, to warto jest to robić jednym sprzętem, bo no, może nie każdy o tym wie, ale sprzęt tutaj ma znaczenie pod takim kątem, że każdy kij troszeczkę inaczej działa. Więc jeżeli będziemy za każdym razem łapali na każdym treningu, czy tam na każdym graniu w bilard inny kij, no to on nam będzie dawał inne efekty, więc no nie będziemy powtarzalni. Dlatego myślę, że warto jak najszybciej, o ile wiemy już, że będziemy grali. A i teraz jeżeli chodzi o jakość tego sprzętu, warto jest kupić bardzo dobry sprzęt szybko, jeżeli będziemy grali długo, jeżeli możemy sobie na to pozwolić, oczywiście, bo tu jeszcze kwestie finansowe dochodzą, nie? Jeżeli możemy sobie na to pozwolić, to kupmy jak najlepszy sprzęt po prostu jak najszybciej, bo ten sprzęt nam posłuży na lata. Kij bilardowy to nie jest rzecz, która się zużywa po roku. To jest rzecz, która nam służy, może nawet posłużyć do końca kariery, więc warto kupić dobry od razu, a jeżeli nie możemy sobie na to pozwolić, no to wybrać jak najlepszy, z jak najlepszej półki. No wiadomo, tutaj już od budżetu zależy, więc nie ma się co rozwodzić po prostu.
I teraz już wchodzimy w twoją główną grupę, jeśli chodzi o osoby, które trenujesz. Kiedy najlepiej zacząć?
Myślę, że w wieku 9-10 lat ja jako trener lubię zacząć współpracować z zawodnikami, znaczy zawodnikami, z dziećmi, bo zawodnikami na razie nie można ich nazwać, zależy czy ktoś złapie zajawkę, czy nie, bo ja na początku pracuję z dziećmi i to jest chyba moje główne zadanie, żeby umieć z nimi się dogadać, nie podejść do nich jako do zawodnika, tylko jako do osoby, do dziecka. Więc 9-10 lat, młodsze dzieci, ciężko bardzo utrzymać ich uwagę, a bilard to jest sport, który wymaga bardzo dużej uwagi, a młodsze dzieci raczej chcą się bawić, więc 9-10 lat jest dla mnie ok, ale jeżeli dziecko ma rodzica, który gra w bilard, to myślę, że nic nie stoi na przeszkodzie w tym, żeby rodzic zaczął go wprowadzać już wcześniej w jakieś tam kulanie sobie, uderzanie, bawienie się tą grą, żeby nie za szybko zrazić, bo takie podejście pod wynik i pod rozwój za szybko może szybko zrazić dziecko do sportu.
Takie zajęcia są bardziej nastawione na przyjemność czy na przygotowanie do rywalizacji?
Staram się to podzielić jak najbardziej mogę. Moje wewnętrzne podejście i to, co czuję, mówi mi: ciśnij ich, oni muszą super grać. Ale jakieś takie wychowanie z domu jednak sugeruje mi, żeby trochę dać im luzu, żeby się pobawili, żeby nie stracili tej radości. Jest to trudne. To jest najtrudniejsze zadanie chyba, żeby nie za bardzo naciskać, ale też żeby nie za bardzo odpuścić, bo wtedy, no jeżeli za bardzo odpuścimy i damy totalnie wolną rękę, no to nie będzie efektów. A niektóre dzieciaki chcą. Chcą się rozwijać, chcą trenować, tylko trzeba dobrze do nich podejść.
Kacprze, 3 działania, jakie mogą pomóc zawodnikowi na poziomie podstawowym w rozwijaniu swoich umiejętności. Co powinien zrobić?
Zacząłbym od tego, żeby znaleźć sobie taką grupę do rozwijania się. I to mogą być zawodnicy, z którymi grasz na turniejach na co dzień, albo ludzie, którzy widzisz, że przychodzą też trenować, też się rozwijać na podobnym poziomie. Albo może być to też taka zorganizowana grupa treningowa gdzieś u ciebie w klubie, bo ludzie się napędzają nawzajem. Jak jesteś sam w czymś i masz jakąś misję samemu, to jest dużo trudniej robić postęp niż jak masz ludzi o tej samej mentalności i tym samym podejściu co ty. Więc to jest bardzo ważna rzecz i ona bardzo też pomaga utrzymać motywację. Druga rzecz to żeby być dla siebie właśnie tym przyjacielem. To mi kiedyś pani psycholog powiedziała, że jak jesteś przy stole i grasz w turnieju, to jesteś sam ze sobą i nie ma obok ciebie żadnych przyjaciół, nie może, są kibice na trybunach, ale nie możesz z nimi porozmawiać, nie masz z nimi żadnego kontaktu i jedyna osoba, która mówi do ciebie, jesteś ty w swojej głowie. I żeby raczej być dla siebie dobrym, wybaczać sobie błędy, niż krytykować się w trakcie meczu, bo krytykowanie siebie i jakby karanie się za błędy i wytykanie sobie, co zrobiliśmy źle, tylko podkopuje naszą pewność siebie i to ma efekt na kolejne strzały. Powiedzmy, że zrobimy jeden błąd, zaczniemy się krytykować, przy kolejnym strzale czujemy się dużo mniej pewnie, dużo gorzej się czujemy po prostu i możemy popełnić kolejny błąd i idzie lawina. Więc warto jest po prostu nauczyć się rozmawiać ze sobą dobrze i być dla siebie kumplem, a nie wrogiem. A trzecia rzecz, taka może bardziej, jeżeli chodzi o sprzęt, nie zafiksowywać się na punkcie sprzętu tego, czym gramy, tylko podjąć decyzję, kupić jakiś sprzęt, który uważamy, że będzie dobry i po prostu trenować i się rozwijać, bo bardzo często widzę ludzi, którzy kombinują za dużo, a ten kij mi nie pasuje, to mi nie pasuje, a tak naprawdę każdym kijem da się zagrać dobrze, tylko trzeba poświęcić na to wystarczająco dużo czasu, żeby rozwinąć nasze umiejętności. Także zacisnąć zęby i trenować.
Mieć bilardowych przyjaciół, być dla siebie przyjacielem i trochę chyba taka konsekwencja w tym ostatnim punkcie. Dziękuję. Mam nadzieję, że i ja, i nasi słuchacze wyciągną dla siebie z tego odcinka jak najwięcej.
Dziękuję również. Cieszę się, że mogłem być częścią OnCue.
I czekam na kolejne. Pozdrawiamy oczywiście zespół OnCue, który tworzy się coraz większy. Łukasza Gila, Radka Jańca, Kamila Spichę, Michała Muklewicza i Krzyśka Orłowskiego. Nagranie zrealizowaliśmy w Europejskim Centrum Solidarności w Gdańsku. Dziękujemy i także pozdrawiamy. Kasia Skrzypiec.
Kacper Konkel.
Do usłyszenia.